Halo. Cicho. O. Kurwa. Ludzie. To ja. Jest godzina trzecia czterdzieści cztery w nocy. Szukałem, wszędzie szukałem. Nie mówcie od razu, że mi odbija. Mi nic nie odbija. Ja mam chorobę, ale ja mówię, myślę racjonalnie. Szukałem wszędzie. Nieszczęścia swego, depresji. Skąd ona się wzięła? Symbol. Uwaga. Ciągle. Symbol. Ten, ten kamień. <clears throat> Ja w takie rzeczy nie wierzę. Na wszelki wypadek. <clears throat> Ten kamień ja znalazłem. Ja znalazłem na polu w wieku około ośmiu lat, niecałych dziewięciu. W wieku dziewięciu lat mnie spotkała pierwsza życiowa tragedia, kiedy umarł mój dziadek. Ten kamień. I od tego czasu i wydaje się, jeśli jakiś przedmiot, to tylko ten, to musi być ten przedmiot. Czytałem różne rzeczy, no i nie wiem, na wszelki wypadek co zrobię. To jest ta, ten przedmiot, ta klątwa moja. Na wszystkie moje życiowe nieszczęścia, że ja jestem taki nieszczęśliwy. Możliwe. Mogę w to wierzyć, mogę nie wierzyć. Nie wiem, na wszelki wypadek ja go zniszczę teraz, w nocy. Wymyśliłem to. Cicho. Mi nie odbija, mi naprawdę nie odbija. Jestem świadomy. Cicho. Kurwa nie. Ja pierdolę. To głównie, głównie chodzi o Dagmarę, bo to mnie olśniło, że ona odchodzi ode mnie, moja koleżanka najlepsza, umiłowana. Ja myślałem, że to będzie znajomość do końca życia. Znajomość się kończy. Ona zakończyła z mojego powodu, z mojej głupoty, z mojej zachłanności może też. Zaraz. To świeci? Kurwa. Świeci. Dobrze. Ale tu już nie świeci. Nie można włączyć latarki podczas nagrywania. No to trochę lipa, bo nie będzie widać. Ale to... W... Nie, ja to załatwię. Chwila. Zapalę tu oświetlenie. A to wszystkich pobudzę w domu. Kurwa, znowu problem. Za chwilę przyjdę.
Jestem. To on. Ten kamień. Symbolicznie. Mi nie, ja, mi, mi, ja nic nie robię. Mi nie odbija. Ja symbolicznie muszę to zrobić. Zniszczę ten kamień tylko. Nic, czasem nie dzwoń nigdzie, nie, bo ja tylko ten kamień chcę zniszczyć. Widzicie, takie jest życie schizofrenika w depresji czasem. Czy to będzie widać? No, zależy mi, żeby było to widać. Ale żeby czasem nie myśleli, że ja świruję. Gdzie ten pierdolony kamień? Nawet go nie widzę. Widać go czy nie widać? No, gdzie on jest? Tu. Jeszcze. Chwila. Dobra. Dobrze. To będzie może trudna sprawa. Zobaczymy. Ach, gnój. Ale mocny. Ja się nie poddam tak łatwo. I tak. Ach, no i ty. Dobra, to, to już na wszelki wypadek. Tylko, tylko, ty. Dziękuję. Podziękował. Koniec przedstawienia. Idziemy do domu. Dobra, już.